Ciało jest jednością, choć ma liczne części. Wszystkie części ciała, mimo że jest ich wiele, tworzą jedno ciało. Tak też jest z Chrystusem. W jednym duchu zostaliśmy wszyscy ochrzczeni, by stanowić jedno ciało. Żydzi i Grecy, niewolnicy i wolni. Wszyscy zostaliśmy też napełnieni jednym duchem. Ciało nie składa się z jednej części, lecz z wielu. Gdyby noga powiedziała, ponieważ nie jestem ręką, nie należę do ciała, czy mimo to nie należałaby do ciała? Albo gdyby powiedziało ucho, ponieważ nie jestem okiem, nie należę do ciała, to czy mimo to, czy mimo to nie należałoby do ciała? Gdyby całe ciało było okiem, to gdzie byłoby ucho? Albo gdyby całe ciało było słuchem, to gdzie byłoby powonienie? Otóż Bóg, tak jak zechciał, ustalił miejsce każdej części w ciele. Gdyby jedna część była całością, to gdzież byłoby całe ciało? Tymczasem ciało jest jedno, mimo że składa się z licznych części. Nie może więc oko powiedzieć ręce, nie potrzebuję ciebie, ani głowa nogom, nie potrzebuję was. Owszem, te części ciała, które wydają się najsłabsze, są konieczne. Te części ciała, które uważamy za mniej szacowne, otaczamy większym szacunkiem, a wstydliwe większą troską. Szlachetne nie wymagają takiej troski. Bóg udzielił większej czci tym częściom, którym jej brakowało, i w ten sposób utworzył ciało, aby nie było w nim rozdarcia, lecz aby poszczególne części wzajemnie ze sobą współdziałały. Gdy cierpi jedna część ciała, cierpią pozostałe części, a gdy jedna część odbiera chwałę, cieszą się wszystkie części. Wy jesteście ciałem Chrystusa, a każdy z was jest Jego częścią. Oto Słowo Boże.
No to mamy wytłumaczone, czym jest Kościół. Też wpisując się i we wczorajsze, i w dzisiejsze słowo, które Pan przeznaczył dla nas w liturgii, mamy wytłumaczone, czym jest Kościół, czym jest świątynia, w której Bóg chce zrobić także porządek. Kiedy rozmawiamy o Kościele, to wielu rozumie go jako taką zbieraninę kanoników, prałatów, ekscelencji, eminencji, z Ojcem Świętym na czele. Posłuchajcie, to jest niebywałe. Mój kumpel z, z liceum, pisaliśmy maturę w dziewięćdziesiątym trzecim roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, na, napisał w pracy z religii takie zdanie: we współczesnym świecie Kościół często traktowany jest jako mafia księży mająca na celu dojście do władzy. Popatrzcie, minęło tyle lat, a wydaje mi się, pewnie wielu nam się wydaje, że to zdanie Piotrka jest cały czas aktualne. Często rozumiemy Kościół, kiedy gadamy ze sobą właśnie jako taką, no właśnie, jako hierarchię. Ucieka nam, że Kościół to wspólnota. Ktoś powie, nie potrzebuję Kościoła. Wystarczy, że będę modlił się w domu. Święty Cyprian z Kartaginy, to jest tysiąc osiemset, tysiąc osiemset lat temu, napisał takie słowa. Nauczyciel jedności nie chciał, aby modlitwa dokonywała się pojedynczo i prywatnie, a modlący prosił jedynie za siebie. Nie mówimy mój Ojcze w niebie, ani chleba mojego powszedniego daj mi dzisiaj. Nikt nie domaga się, aby tylko jemu odpuszczono winy, ani nie prosi, aby on sam prywatnie nie był wodzony na pokuszenie i wybawiony od zła. Modlimy się publicznie i we wspólnocie, nie tylko za jednego, ale za cały lud, gdyż jako taki jesteśmy jednością. I to jest Kościół. I znowu wracamy do świętego Pawła, który Kościół porównuje do ciała. I popatrzcie, moi drodzy, my w tym naszym kraju, który obecnie jest taki, taki podzielony, mamy taką tendencję do, do szufladkowania ludzi, do mówienia, o, ten jest prawdziwym katolikiem, a ten nie.
To, co nas łączy, to jest chrzest. Ten, który nas łączy, czyli Jezus Chrystus, jest o niebo ważniejszy od tego wszystkiego, co nas dzieli. I do momentu, kiedy nie zrozumiemy tego zdania, to do tego momentu nie będziemy rozumieli, czym jest Kościół. Nie możemy mówić innym ludziom, nie potrzebuję was, jesteście nam niepotrzebni, wypad z baru. Bo jeśli zranisz nogę, a nie będziesz miał rąk, to czym ją opatrzysz? Kościół, rodzina, po co jesteśmy sobie dani? Żebyśmy szli razem. Ramię w ramię, razem. Po co jestem dany temu Kościołowi? Niekoniecznie jako ksiądz, jako zakonnik. Po co jestem dany temu Kościołowi jako ochrzczony człowiek? Jestem dany po to, żebym w momencie, kiedy widzę, jak ktoś się chwieje i upada, to jestem posłany, żeby go podnieść. I za co kocham ten Kościół? Za to, że kiedy sam się chwieję, albo kiedy mnie samemu noga się powinie i upadnę, to w tym Kościele mogę znaleźć rękę, która mnie podniesie, a nie nogę, która mnie podepcze. Takiego Kościoła potrzebuję. I myślę, że takiego Kościoła potrzebuje każdy z was. Jesteś potrzebny temu Kościołowi, niezależnie od tego, jaki nosisz bagaż doświadczeń, niezależnie od tego, czy jesteś w samym centrum tego Kościoła, czy na jego obrzeżach, jesteś częścią tego Kościoła, jesteś potrzebny temu Kościołowi. Jeśli na przykład usłyszałeś, że nie ma tu dla ciebie miejsca, bo żyjesz w związku niesakramentalnym, bo pierwsze małżeństwo ci nie wyszło i ktoś ci powiedział, że nie, to nie jest twoje miejsce, to chcę ci powiedzieć, że zostałeś oszukany przez człowieka, który nic nie rozumie z Kościoła. Chciałbym, kochani, o Kościele też powiedzieć w kontekście, może was zdziwi, świętego Franciszka. Chociaż będzie się też przeplatał tam święty Dominik. Bóg na przykładzie tych dwóch ludzi nam pokazuje, co znaczy być Kościołem, co znaczy rozumieć Kościół.
Była wiosna tysiąc dwieście szóstego roku. Franciszek wyszedł poza mury Asyża i trafił do znanych sobie ruin kościółka świętego Damiana. Tam wszedł na chwilę modlitwy i nagle usłyszał głos z krzyża: Franciszku, idź, odbuduj mój kościół, bo widzisz, że popada w ruinę. I wiecie, to jest jedno zdanie, które zmieniło i Franciszka, i Kościół. I chciałbym, żebyśmy się zastanowili i posłuchali tych pięciu pierwszych słów z wezwania Chrystusa z krzyża San Damiano. Franciszku, idź, odbuduj mój Kościół. Popatrzcie, że Jezus zaczyna od imienia Franciszku. Jezus, rozmawiając z człowiekiem, zna go po imieniu, znając go po imieniu, zna wszystko. Jezus nie mówi do ciebie, ej, ty w zielonym. Jak już słyszymy ej, ty w zielonym, to wiadomo, że chodzi o ojca Łukasza. Nawet kiedy przychodzimy na niedzielną mszę świętą, nie jesteśmy dla Boga anonimową masą. Bóg patrzy na człowieka indywidualnie. Bóg z tego ołtarza z każdym z was, z każdym z nas nawiązuje osobistą relację i mówi po imieniu. Kiedyś młody człowiek powiedział: Bóg mnie kocha tak, jakbym był jedyną osobą w jego życiu. A Jan Paweł Pierwszy uśmiechał się i mówił, że jeżeli Bóg ma w niebie stolik, to na tym stoliku stoi moje zdjęcie. Bóg zwraca się do ciebie po imieniu, bo cię zna, wie, czym żyjesz, wie, kim jesteś, wie, że masz problem z pracą, wie, że u ciebie bida aż piszczy. On to wszystko wie, bo zna ciebie całego. Idź. Biblia często używa tego słowa, a może jeszcze inaczej, Bóg używa często tego słowa w momencie, kiedy chce, żeby coś się stało w życiu człowieka. Idź. Mamy przykład Abrama, który, aby wypełnić misję nadaną mu przez Pana, musi opuścić swoją ziemię. Albo tym razem Nowy Testament, kiedy uczniowie Jana Chrzciciela pytają Jezusa: Rabbi, gdzie mieszkasz?
A on im mówi, chodźcie, zobaczycie. Jezus nie podaje im adresu. Jezus nie mówi, posłuchajcie, idźcie prosto, tam potem za sto metrów w prawo, tam będzie piekarnia, to skręćcie w lewo, tam jeszcze będzie mleczarnia, a naprzeciwko mleczarni jest zakład stolarski Józef and Son. Jezus nie podaje adresu, Jezus mówi, chodźcie, zobaczcie, wykonajcie pewną pracę. I kiedy Franciszek, trwając na modlitwie w ruinach kościoła świętego Damiana, słyszy, idź, to wiecie, co robi? Od razu wychodzi. To znaczy, Bóg wzywa, trzeba się ruszyć. Koniec modlitwy. I myślę, że dobrze by było, żeby o tym wezwaniu też pamiętały te osoby, które, wiecie, całymi, całymi godzinami siedzą w kościele, a rodzina jest zaniedbana. Rodzina to także Kościół. Coraz więcej tych kościołów potrzebuje odnowy, odbudowy, ale żeby zacząć je odbudowywać, w pierwszej kolejności potrzeba obecności, zaangażowania. Bez tego nie odbudujesz tego kościoła, jakim jest rodzina. Kiedyś przyszedł do mnie jeden z moich uczniów i powiedział: wie ojciec co, ja pochodzę z takiej bogatej rodziny i mój tato wpada na pięć minut, rzuca mi stówę i mówi: idź Kamil, zabaw się. I wychodzi z domu. I on mówi: ja nie chcę kasy mojego starego. Ja chcę, żeby mój tato siadł i ze mną porozmawiał. Nie da się budować kościoła, będąc na zewnątrz. Słowo idź w wezwaniu Jezusa jest kluczowe. Bóg mówi ci, rusz się, rusz się wreszcie, zrób coś ze swoim życiem. Nie możesz gnić w miejscu. Odbuduj. Franciszku, idź, odbuduj. No, to słowo to jest słowo klucz, bo zwłaszcza kiedy myślimy o Kościele, to wielu ludzi chciałoby zburzyć to, co jest i wybudować go od nowa, według własnego pomysłu. A Jezus mówi Franciszkowi, odbuduj, to znaczy odbuduj tu ten, który już jest.
Franciszek, słysząc wezwanie Chrystusa, wraca do miasta, by prosić ludzi o pomoc. To też pokazuje, że Kościół można odbudować tylko we wspólnocie, nie w pojedynkę. Nie uda nam się odbudować tego Kościoła, jeżeli będziemy szukać podziałów zamiast jedności. Nasz kraj jest cudnie podzielony politycznie i może być, ale Kościół nie powinien być. To znaczy, wiecie, każdy z nas oczywiście jako obywatel ma prawo do swoich sympatii politycznych, ale jeszcze raz chcę powiedzieć, że ten, który nas łączy, jest o niebo mocniejszy od tego, co nas dzieli. Odbuduj ten, który jest. Odbuduj mój Kościół, mówi Jezus. I znowu, wydaje się, że, że każdy, yy, przepraszam, może nie każdy człowiek, ale że wielu ludzi traktuje Kościół jako swoją własność, nie na zasadzie swoją część, coś, czego sam jest częścią, to chciałem powiedzieć, tylko że, że wiecie, patrzymy na ludzi w Kościele i myślimy sobie, ten tak, tamta nie, tamta nie, tamten też nie. Kościół jest katolicki, to znaczy uniwersalny, powszechny dla każdego i każdy ma tutaj swoje miejsce. Jezus nas o tym cały czas przekonuje. Kogo Jezus wybrał na jednego z apostołów? Mateusza, celnika, złodzieja, kolaboranta, człowieka, który w ogóle Jezusem nie był zainteresowany. Kiedy Jezus w Kafarnaum uzdrowił człowieka, całe miasto się zgromadziło wokół Jezusa. Nie było tam Mateusza. Mateusz był w komorze celnej i Jezus tam do niego poszedł, popatrzył na niego i powiedział: pójdź za mną. W Kościele jest miejsce dla każdego i o tym nas Mateusz przekonuje, bo Mateusz, który idzie za Jezusem, wieczorem organizuje ucztę i na tej uczcie siedzi Jezus i siedzą kumple Mateusza, czyli inni grzesznicy.
Czym jest Eucharystia, jeśli nie tym samym? Jest Jezus i grzesznicy. I siedzimy z Nim przy stole i słuchamy Jego słowa i karmimy się Jego ciałem. Czasem chcielibyśmy ubezwłasnowolnić Pana Boga. Czasem my, ludzie blisko Niego, chcielibyśmy Jego miłosierdzie wydawać ludziom jak cukier na kartki. Myślę, że czas, żeby wybrzmiała dobra nowina dla każdego człowieka, zwłaszcza dla tych, którzy są daleko. A dlaczego są daleko? Bo ich wykopaliśmy. Bo my stwierdziliśmy, że dla nich nie ma miejsca. Papież Franciszek robi coś, do czego został osiemset lat temu posłany święty Franciszek. Zapraszać do kościoła ludzi na obrzeżach. Papież Franciszek zaprasza ludzi do wejścia do kościoła, a my już mamy nogi przygotowane do kopnięcia ich w tyłek. Co jest w stanie zbliżyć ludzi do Pana Boga i do Kościoła? Dwie rzeczy. Muszą się przekonać, że Bóg ich kocha i muszą się przekonać, że Kościół ich chce. I kiedy zaprosimy ich do środka i kiedy siądą razem z nami, wtedy możemy zacząć katechezę. Franciszku, idź, odbuduj mój Kościół. To jest Kościół Jezusa Chrystusa, ponieważ to On, a nie ja, oddał za ten Kościół życie. Ponieważ to On, a nie ja, za ten Kościół przelał swoją krew. Kościół.
Oczywiście warto sobie uświadomić, że Franciszek nie urodził się świętym. Do dwudziestego piątego roku wiódł życie hulaszcze. Jeśli coś się w Asyżu działo, Franciszek tam był. Papież Benedykt, Benedykt szesnasty powiedział o Franciszku, że Franciszek to nawrócony playboy. Benedykt szesnasty. Część z moich braci ma pretensje do papieża emeryta o to stwierdzenie, ale to jest cudne, bo Benedykt szesnasty się nie certoli, tylko nazywa rzeczy po imieniu. Franciszek nie urodził się święty. I kiedy on, ten nieświęty, wchodzi do ruin kościoła i słyszy: Franciszku, idź, odbuduj mój kościół. A teraz sobie przypomnijmy te słowa z Pawła, z pierwszego listu do Koryntian, że nasze ciało jest świątynią Ducha Świętego. To nie sposób pomyśleć sobie w ten sposób, że Bóg coś chce ode mnie, że nie chodzi o ten kościółek pod Asyżem, że nie chodzi koniecznie o to, o ten wielki kościół pisany z wielkiej litery, o którym pisał święty Bonaventura ileś tam dziesiąt lat po Franciszku, że Franciszek odbudował kościół, zresztą razem ze świętym Dominikiem. O tym jeszcze za chwilę. Ale Franciszek, wchodząc do ruin kościoła świętego Damiana, usłyszał: Franciszku, sam jesteś ruiną. Idź, odbuduj mój kościół, to znaczy odbuduj siebie. Zrób coś ze sobą. Ogarnij się, chłopie. Jesteś ruiną, odbuduj się, zreperuj, zrób generalny remont, zmień swoje życie. I to był początek zmian. Franciszek nie stanął przed Innocentym trzecim, jak inni, z którymi później zmagał się święty Dominik. Wiecie, Franciszek i Dominik na samym początku nie wymyślili jakiegoś, nie mieli jakiegoś super pomysłu. Oni chcieli żyć Ewangelią i przychodzili do papieża, prosząc o zatwierdzenie reguły. Wiecie, z czego składała się reguła Franciszka, ta pierwsza? To było kilkanaście cytatów z Pisma Świętego.
I Franciszek przychodzi z tymi kilkunastoma cytatami do Innocentego i mówi: zatwierdź mi to. Ale po co? Po co Franciszkowi zatwierdzenie papieża do życia Ewangelią? Chcesz żyć Ewangelią, to żyj. To super. Ale takie było posłuszeństwo Franciszka. Niektórzy mówią, że Franciszek zrewolucjonizował Kościół. Zrewolucjonizował poprzez posłuszeństwo, a nie poprzez transparenty i mówienie, że papież jest B, a episkopat polski na szafot. Znaczy odbudowa Kościoła zaczyna się od siebie. Innocenty trzeci miał mieszane uczucia, kiedy słuchał Franciszka, bo idee, które głosił, były tymi samymi ideami, które głosili ludzie przed nim, którzy przychodzili do papieża i mówili: chcemy żyć Ewangelią, chcemy żyć w pokorze, w ubóstwie, w pokucie, a papież im błogosławił, a potem oni odchodzili. Stawali się heretykami, odchodzili od Kościoła i mówili: papież jest niedobry. I coś, co pomaga Innocentemu w podjęciu słusznej decyzji, to sny. Ile ich było? Nie wiem. Odwieczna przepychanka między Franciszkanami a Dominikanami. Czy był jeden sen? Czy tylko o Dominiku? Czy był jeden sen i tylko o Franciszku? Czy może Innocenty miał dwa sny z Franciszkiem i Dominikiem? Dowiemy się o tym. Ale papież zobaczył, że ci ludzie utrzymują, podtrzymują bazylikę na Lateranie, która jest symbolem Kościoła powszechnego. Wiecie, kochani, chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedzieć i tym skończę, że jeżeli jesteśmy wkurzeni na ten Kościół, jeżeli nie możemy patrzeć na coraz, wielu z nas tak myśli, coraz słabszą Coraz słabszą postać Kościoła. To tylko jedna myśl może ten Kościół zmienić. Jakość Kościoła zależy od jakości życia mojego i twojego. Jeśli chcesz bardziej świętego Kościoła, zacznij żyć święcie. Ja muszę zacząć żyć bardziej święcie. To jest jedyny sposób na odbudowanie tego Kościoła. Spróbujcie dzisiejszego wieczoru, jak się będziecie kłaść spać, spróbujcie usłyszeć wezwanie Pana Jezusa. Idź, odbuduj mój Kościół swoim życiem. Amen.